Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku ze Stochastycznego Kunga. Witam was bardzo serdecznie w Heroes of Loot. Jest to świetna, przepicka gierka, którą bardzo, bardzo lubię. Ostatnio sobie zakupiłem. Zagram sobie może Warriorem. Zaraz wam pokażę, nie zniechęcajcie się marną grafiką tej jakże wspaniałej gry, ponieważ gra jest naprawdę, naprawdę fajna i wcale nie używam tutaj żadnego sarkazmu, ponieważ jest naprawdę zajebista. Polega na tym, żeby po prostu napierdzielać sobie właśnie w takim dungeonie, jak teraz jesteśmy, które są losowo generowane i generalnie dzieje się rozpierdziel. Ja tutaj na razie jestem na pierwszych poziomach, więc no rozpierdziel na razie nie jest jakiś bardzo duży, ale uwierzcie mi, później będzie się bardzo, bardzo dużo działo i to jest po prostu fajne. Fajnie się w to gra, mam nadzieję, że fajnie równie będzie się oglądało, ponieważ mam nadzieję, że wam się będzie chciało w to oglądać, bo ja mam ochotę w to grać, a nie lubię grać nie nagrywając, szczerze mówiąc, dlatego, że czuję, że po prostu się wtedy marnuję, bo kurde, bo mógłbym coś nagrać tak na kanał, ale jednak wolałbym pograć w to, więc po prostu wolę nagrywać grę, w którą gram, po prostu, nie? Więc mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Jeśli nie, no to najwyżej live'a zrobię. Może wtedy będziecie z tego, może wtedy będziecie chcieli to oglądać. Na razie jest ok. Czyli tak, może powiem wam parę tutaj rzeczy. Jak widzicie, teraz odlicza mi się tutaj czas, bo wszedłem do tamtych tajemniczych drzwi i dostałem po prostu questa. Dostałem questa na zabicie tam chyba 50 czaszek, zabiłem na razie 8, jak widać. 42 jeszcze mi zostały, tam widać po prawej stronie. O, zdobyłem kolejną część, kolejną część. Jak się zdobędzie któryś tam poziom, nie wiem który, chyba się dobije do 30 dungeona, tak mi się wydaje, czy coś takiego, to odblokowuje się możliwość zbierania elementów. Jak się zbiera elementy, jak się uzbiera 6 elementów, to wtedy po prostu przechodzi się na następny poziom. Jeszcze nigdy nie byłem na wyższym niż drugi, ale to się chyba nie zmienia, zawsze jest 6 elementów, tylko po prostu, nie wiem, rzadko wypadają, czy są w trudniejszych momentach, nie wiem. W każdym razie jak się ma drugi poziom, to po prostu jak się zaczyna grę, to się zaczyna z drugim poziomem postaci i tyle, no nic specjalnego tak naprawdę, no ale zawsze coś, nie? Zawsze jakiś ten Kill a Cyclops, fajnie, dostałem achievementa, że zabiłem cyklopa, nic też specjalnego. Strasznie nie lubię tych główien, które spawnią te pająki, ja pierniczę, jak ja nienawidzę pająków. Kurna, w Isaacu tutaj też nienawidzę, pierdziela, dostałem ogromne obrażenia, no cóż. Trudno, zajdziemy sobie do sklepu. Lens of Secrets, i tak mnie nie stać, chociaż w sumie nie wiem, czy bym chciał to kupić. No nie wiem, w każdym razie tak. Gra polega na tym, że po prostu sobie napierniczać, tak jak już wam mówiłem. Z każdym moim poziomem oczywiście zadaję większe obrażenia, ale chyba największy upgrade jest na piątym poziomie, bo wtedy zaczynamy naprawdę hardkorowo bić. Quest fail. Jakie są tego konsekwencje? Żadne, no po prostu nie dostanę nagrody, którą mi tam obiecała tamta babka, która mi dawała questa. O, o.
O, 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 o. Dobra, spokojnie, damy radę, żeby nie dostać obrażeń. Pięknie. Dobra, jakoś tam się zrobiłem. Teraz nie wiem, gdzie tutaj pójdę na dół. Czy opłaca się czyścić dungeony, można się zapytać, żeby tak każdy, bo mógłbym już lecieć właściwie na następny poziom. Ale czy ja chcę? No to w sumie nie chcę. Opłaca się lecieć wcześniej, tylko w momencie, w którym rzeczywiście ma się, nie wiem, określony czas na jakieś zadanie, a wiadomo, że na tym piętrze się go nie wykona, czy coś takiego, a chcecie wykonać to zadanie, to tylko wtedy jest ewentualnie się opłaca, wiecie. Bo inaczej nie ma to sensu. Kurna, co za głupi cwel. On mnie tak będzie bił. Fuck. Umrzyj. Dobrze, ładnie. Teraz sobie poczekamy bardzo ładnie i teraz już jest dobrze. No to wchodzimy dalej, jedziemy poziom niżej. Item room, bardzo fajnie. Teraz zdobyłem item of coś tam, coś tam, Cloak of Invisibility, czy coś takiego. Nie wiem, jak to się tam nazywa, nieważne. W każdym razie polega to na tym, że jestem niewidzialny. Potwory mnie nie widzą, więc ojoj. Więc tak naprawdę nie mogą mnie bić, nie? Znaczy wiadomo, że jak ja w nie wejdę, to ja i tak dostaję obrażenia, tak? Skoro dostaję obrażenia, no to zdecydowanie mnie to boli i no i nie chcemy tego robić, przestałem być niewidzialny, to jest najgorsze, co może być, nagle przestajesz być niewidzialny. Nie lubię tych fioletowych duszków, bo one mogą bić przez ściany. I jesteś sobie fajny, myślisz, że o, jestem bezpieczny za ścianą, a tu dupa, nie, bo taki fioletowy frajer przychodzi i po prostu bije cię przez ścianę i wtedy jesteś po prostu skończony, nie? Znaczy, no wtedy musisz rzeczywiście iść atakować, no bo inaczej nie da rady. Cholera, coś mi się wydaje, że zaraz przegram. Jestem za bardzo skupiam się, wiecie, na mówieniu, a za mało się skupiam na grze i to jest strasznie krzywdzące, jeśli chodzi o mój poziom skilla. No ale tak jest zawsze, tak jest w każdej grze, no to w sumie powinienem już się przyzwyczaić, skoro tyle czasu już nagrywam. To jest taka klątwa youtubera tak zwana. Każdy właściwie, kto nagrywa, idzie mu właściwie gorzej niż jak nie nagrywa. Znaczy, to nawet nie chodzi o nagrywanie, tylko może o mówienie. Jeśli ktoś nagrywa i dużo mówi, no to wtedy zdecydowanie idzie mu gorzej. No bo musi się bardziej się skupiać na mówieniu, na tym, żeby właśnie mówić i tak dalej. Wiadomo, że skupia się. No ja też już się nie skupiam, bo jest coś takiego, jest taka zasada. Czekajcie, jak to było? Jest taka zasada w każdym razie, że... Ojejku, że najpierw się jest w nieświadomości i wtedy, że się nie umie i się o tym nie wie. Później jest tak, że się nie umie, ale się o tym wie i się próbuje coś z tym robić. Później jest tak, że się... Nie, to jest inaczej. Że się wie, że się robi źle. Później jest coś takiego, że się skupia na tym, żeby robić dobrze. A później jest tak, że już się nie musisz skupiać, a robisz dobrze, nie? Na tym to polega. Cholera, ten mini boss. Dobra, rozwalony, pięknie. Wbijamy się tutaj, mam nadzieję, że dam radę. O, runa, pięknie, teraz wszystkich rozwaliłem. Dobra, no ja idę chyba wyczyścić resztę dungeonu. Tam nie idę, bo to mnie wkurza. Tutaj Cup of Life, nie mam Cup of Life. Tutaj są te gówna. No cóż.
No to w sumie bez sensu tutaj przyszedłem, dobra, idę stąd. Skrzynia Lightning Rune, o, zajebiście, to mi się podoba. No tutaj, aż użyję. Dobra, park. Ojeny. Jak ja nienawidzę tych gości, którzy spawnią te pajączki, to jest takie wkurzające. Dobra. Idźmy, idźmy, idźmy. Tutaj właściwie gra się tylko strzałkami i X-em. X-em się strzela i tyle. Jak się zdobędzie runę, to też się ją odpala tym X-em. Oj, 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 oj. Więc to właściwie nie jest zbyt skomplikowane. Cholera, cholera. Zaraz zginę, mam tak mało życia i jeszcze kurna jestem w takim tunelu, nie? I właśnie tak jak mówię, te fioletowe gówna mogą do mnie strzelać, to jest najgorsze w tym wszystkim. O ja pierniczę, jak tak bardzo umrę. Jest tak straszne, że ja tak bardzo umrę tutaj. Oj, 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 oj. No to już widzę, że <laughs> fajnie było, fajnie było, naprawdę. Świetnie, po prostu genialnie. O ja pierniczę. Nie wierzę. Dobra, ludzie. Oj, oj. Kurna, bo tam jest ten mini boss. Dobra, ja się chyba tam muszę wpierdzielić, bo tutaj widzę, że nic nie mam. Ewentualnie może secret jakiś? Patrzę po ścianach, bo to zawsze w ścianach jest secret. Dobra, no to biegnę, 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 biegnę. Kurna, liczyłem na to, że dojdę do tamtych serduszek, nie? Okej, zagramy sobie jeszcze raz, to nic strasznego się nie stało, ale widzicie, mamy dwa elementy już. Jak będę miał 6 elementów, to będziemy zaczynać po prostu na drugim poziomie, nie? Nic specjalnego. Okej, to jest straszne w sumie, że znowu muszę zaczynać, bo najgorzej jest, właśnie jak już zdobędzie się piąty poziom, to już idzie bardzo, bardzo łatwo, nie? I wtedy to już można naprawdę hardkorowo cisnąć, bardzo łatwo, ale ja się teraz rzeczywiście mało skupiałem na unikaniu ich. Mnie wkurzają te... Ajajaj, no, chodzę tutaj sobie dookoła, bardzo ładnie. No ciskaj, pięknie. Oj, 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 oj. W ogóle gra jest dość tania, kosztuje, no w sumie nic dziwnego, żeby była droga, to już w ogóle było straszne. Ale polecam sobie zakupić Heroes of Loot, przypominam tytuł. Na Humble Bundle sobie zakupiłem za chyba 16 zł, coś takiego. Nie wiem dokładnie, w każdym razie 5 dolarów, więc naprawdę bardzo fajna cena, myślę, przystępna. Jak na coś takiego myślę, że warto wydać, to nie jest dużo pieniędzy, nie? A myślę, że warto, bo rzeczywiście gra jest fajna. Fajnie się w nią gra, fajnie się spędza czas, zabija czas niemiłosiernie. To jest, nie wiem czy minus, czy plus. Jeśli ktoś chce gra sobie, żeby po prostu zabić czas, no to genialne. Jeśli ktoś gra, bo lubi grać, a przy okazji chciałby wykonywać różne inne rzeczy, tak jak ja na przykład, no to nie jest do końca plus, ale też nie jest do końca minus. W ogóle po co ja tutaj idę, jak ja mam questa, ja pierniczę. Bez sensu. Jeszcze później nie zdążę wykonać tego questa i znowu będę płakał, że nie udało mi się wykonać questa. Dobra, idźmy tutaj dalej.
Ciach, ciach, ciach. Minusem tej gry jest to, że chodzi tylko w 30 FPS-ach. Powinna moim zdaniem chodzić w większej ich ilości, bo wyglądałoby to zdecydowanie lepiej. Ja no, myślę, że no to jest gra zrobiona w Javie, nie? No to, ale wydaje mi się, że no mimo wszystko, no wiem, że Java te sprawy, no ale Minecraft też jest zrobiony w Javie i jednak chodzi w... O cholera, myślałem, że mam runę! Dobra, jakoś mi się udało przeżyć. Okej, no dawajcie. Come to me, come to me, come to me. Bezproblemowo, okej. Wbijam się. Kolejny element. Zajebiście. Zajebiście. Lubię. B, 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 B. Dobra, zgarniamy element. Fire Rune. Okej, nieważne. Dungeon Key. Myślę, że nie warto. Myślę, że nie warto. Zdobędę sobie Dungeon Key. 75 monet to jednak całkiem sporo pieniędzy. A ja wolę zawsze przejść przez cały pokój, a nie się pierdzielić, wiecie. Jakoś z nimi. No dobra. Lecimy sobie tutaj. Cioch, cioch, cioch. Dobra. Nie, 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 nie wchodź w to, nie wchodź w to. Kurna kungu, ogarnij dupę. Nie, nie, tylko nie spełnij tych pajączków. Dlaczego ty to robisz? Dobra, tym razem nawet mnie nie uderzyło to za bardzo. No dawaj. Cwelu, pięknie. Pięknie, no to dobra. Lecimy niżej. Bardzo... O, znowu mi się udało. Co to jest? Lightning Rune. Fajnie. Okej, dużo hajsu, dużo punkcików. Lecimy. Okej, pierdut, pierdut. O, dobra. Nie, myślałem, że dalej mam runę. No kurde. Tak spierdzieliłem. Ja teraz umrę przez to. Bo myślałem, że mam runę. Ale ja, kurna, tak bardzo spieprzyć to się chyba bardziej nie dało. Mam teraz, kurna, prawie 0 HP. Co ja mam teraz zrobić? Może do sklepu chociaż pójdę, to bym sobie potiona może kupił, może będzie w sklepie potion. Dobra, użyję tego. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. No, przynajmniej się gdzieś tam... Quest fail, w dupie tam. O nie, cyklop, nie! Nie, kurna, nie idź tutaj do mnie przynajmniej. Nie, nie idź tutaj do mnie, cyklopie. O ty cwelu, no to umieram, no to umieram. Są serca, dobrze, dobra, będę żył, będę żył. Będę żył, dobra, uff, uff, dobra. To jest już dobrze, mam swój gem. Tylko punkty, tylko punkty. Punkty mnie nie interesują tak naprawdę, mam je w dupie. Chociaż tak naprawdę to niby o to chodzi w tej grze, nie? Ja cię zdobywamy punkty, później się chwalimy, ile mamy punktów, ale <laughs> no właśnie. Taki mam właśnie stosunek do tych punktów, w dupie je mam, tak naprawdę. Oj, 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 oj. Znowu mnie cholera te głupie pajączki popsuły. Widzę, że tam jakoś tam mi idzie. Nikt do mnie nie strzela. Oj! Jednak właśnie strzelają. Ten głupi cwel do mnie strzela. Umrzyj, umrzyj, umrzyj. Dobra, pięknie, dwa serduszka. Bardzo dobrze. Ten tam chciał do mnie strzelić, ale nie zdążył. Tutaj ten cyklop, cholera.
Troszeczkę się go boję, obawiam się go. No chodź tu, cwelu. Dobra, dam radę. Na takiej przestrzeni, bezproblemowo. Gorzej jest właśnie, jak jest mała przestrzeń, to z nim się ciężko walczy wtedy. Ale jak jest duża przestrzeń, to bez najmniejszego problemu można takiego sobie cyklopa pokonać. Okej, no to mamy ostatnie tutaj właściwie miejsce, ostatnie pomieszczenie, powiedzmy pomieszczenie. Chociaż to jedno jest takim jednym wielkim pomieszczeniem. O, secret, widzicie? Pach, pach, pach. Bardzo dobrze, no to wchodzimy. Ciopa, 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 pach, pach. Oj, masz tutaj runą. O ty cwelu, o ty cwelu. Dobra, zabity. Dostałem od niego w dupę dość ostro, ale trudno. Mam tutaj kolejne serduszka. Tego serca jeszcze nie ma co zbierać, bo po prostu się nie opłaca. Tutaj mamy to serce, to sobie mogę zebrać. Idziemy tutaj. Zobaczymy, może dostaniemy jakiegoś prostego questa. I tutaj One Ill-Fated Ones, nie wiem, co to jest. No i dostajemy doświadczenie. Aha, tych uwięzionych, no to bezproblemowo. Tylko że mam na to minutę. Troszeczkę ponad. No to nie wiem, czy pójdzie tak łatwo w takim razie. Mogę po prostu nie zdążyć znaleźć, nie? O, secret. O, ho, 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 ho. Zajebiście. To mi się podoba. Ciach, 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 ciach. Dobra, napierniczaj. Mam bardzo mało czasu. Nie wiem, czy dam radę wykonać tego questa. Nie bij mnie. Nie bij mnie, powiedziałem, że mnie nie bij. Powiedziałem, nie bij mnie. Nie wiem w sumie, za co się dostaje. O, jest, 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 dobra, udało mi się, quest complete. Jest piąty poziom, widzicie, jak mi się zmieniło broń? Zmieniła mi się broń, mam teraz dużo większe obrażenia, co jest zajebiste. Plus do tego wygląda to dużo lepiej, więc jest fajnie, nie? I już się zdecydowanie zrobiło bardziej dynamicznie, chociaż tylko zmienił się wygląd moich strzałów. I zobaczcie, jak dużo więcej życia mam. To też warto zauważyć, że właśnie moje życie, oła, zdecydowanie się powiększyło. Zdecydowanie po prostu dużo więcej mam życia teraz i to jest fajne. Okej, piąty poziom tamten. Dobra, to idziemy niżej. Idziemy niżej, widzę, że tutaj od razu nam kokony nas witają. Jakieś tam rzeczy, tego serduszka nie zbieram, ale to bardzo chętnie zbiorę. Serduszko. Serduszko sobie zostawię na ciężkie chwile, może kiedyś będę potrzebował, to sobie tutaj wrócę. Na razie mam full, full HP. Dobra, świetnie. Zajebiście, oni się tak czasem blokują, także oni cię nie biją, nie idą do ciebie, a ty ich możesz bić przez ścianę, tak jakby przez ścianę, tak jakby na rogu, nie? Znaczy tak zupełnie na rogu, tak jakby przez ścianę, o tak. Coś cudownego, dobra, ja się tutaj muszę wpierdzielić, bo inaczej to oni mnie zabiją. O fuck. Dobra, ojoj, ojoj, to było złe, to było bardzo złe. Dobra, udało mi się zabić cyklopa. Jak już mi się udało zabić cyklopa, to jest dobrze. Okej, bardzo dobrze. Pięknie, tam już mogę iść sobie niżej, ale nie chcę iść niżej. Tutaj mamy, widzę, secret room.
Dobra. Secret room, wchodzimy. Cloak, dobra, niech będzie. No to wbijamy teraz tutaj. Zobaczmy, jaką misję tym razem dostaniemy. 55 impów, no może być ciężko, może być ciężko, ale dobra, od razu idziemy na następny poziom. Mam nadzieję, że jakoś dam radę. Fajnym plusem jest to, że oni mnie nie widzą. Oni mnie na razie nie widzą, więc zdecydowany, no mini-bossowie zawsze nas widzą niestety, to jest minus ich. No ale trudno, dobra, wbijmy sobie na chwilkę tutaj do sklepiku. Mam sporo monet, no klucz, po cholerę mi klucz tak naprawdę, nic, po nic, po nic mi ten klucz, dobra, trudno. Trudno, kolejny bezużyteczny sklep, no niestety. W sklepie co można znaleźć w sklepie, się możecie zapytać. Można znaleźć tarczę, można znaleźć wooden shield, titanium shield i metal shield. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś inne, wydaje mi się, że nie. No, tutaj mamy schodki, wow. Tego jeszcze nie widziałem. Hip, hip, hip. Jeśli to są schody, bo nie wiem w sumie, <laughs> jak wyglądają. Dobra, napierniczaj, napierniczaj, napierniczaj. Bardzo dobrze. Ale impy rozwalaj, więcej impów mi dawajcie, a nie tych główien, które spawnią te pierdzielone pająki. Przez które kurna najczęściej ginę, tak naprawdę, znaczy najczęściej tracę HP. Bo są te pająki, ja w nie wchodzę i każdy taki jeden zadaje mi... Oła! Oła, bardzo dużo HP, no nie? Jak jest 5 takich we mnie, to na przykład zadają mi 5 razy więcej obrażeń niż taki ogień, w który bym wszedł, nie? Więc są bardzo cholernie niebezpieczne. Czy to tak pozory... O kurna mać. Pozory mylą, nie? O fucking hell. O fuck. Co ja mam zrobić? Dobra, uciekam, pójdę sobie naokoło, może... O. Może inną drogą jakoś pójdę? Mógłbym już w sumie iść niżej, ale nie chcę, nie chcę. Pach. Ojoj. Dobra, idę. A to się trzęsie przez to, ja pierniczę, to jest takie wkurzające, że to się tak trzęsie, że nic nie widać. O, Secret Room, bardzo, bardzo dobrze, opłacało się tutaj przyjść. Już widzę, że, zwłaszcza, że teraz jestem invisibility. Znaczy mam invisibility, jestem niewidzialny po prostu. I'm invisible. Dobra, no to ciśniemy sobie następny poziom. Kurde, już widzę, że po prostu nie dam rady. Po co ja zbieram te serca, ja się pytam. Nie wiem, nie mam pojęcia. Okej, nie chcemy zbierać serc. Napierniczamy tutaj bardzo, bardzo dobrze. Ciskaj, ciskaj, oj, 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 dobra. Jaki rozpierdziel tam jest, ja pierniczę. Wypierniczać ode mnie ogniska głupie. Głupie ogniska, okej. Idę tu. O ja pierdzielę.
Jaki tam jest rozpierdziel, ale bym się tam chciał wpierdzielić, ale wiem, że zginę od razu, więc bardzo powoli. Bardzo powoli. Dobra, wpierdzielam się. Ojoj, a może jednak nie? A może jednak tak. Dobra. Będzie ciekawiej. Zdecydowanie. Okej, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Czy rozwalmy? O, runa, to już w ogóle po nich. Quest fail, no wiedziałem, że tak będzie, bo za trudny, bo po prostu był za trudny. No nie wiem, jaki bym musiał dostać same impy, kurna, bym musiał mieć, żeby tego questa wykonać, a po prostu nie mam tego. Dobra, wbijamy sekret, widzę. Mam dość chyba jasno monitor, dlatego zawsze widzę te sekrety. Właściwie nie potrzebuję Lamp of Secrets, czy jak to się tam nazywało. Kurna, Golden Key. Ja pierniczę, może ja go kupię w końcu, to mi przestanie wyskakiwać. Nie wiem, czy to tak działa, szczerze mówiąc. <clears throat> Aż się zakrztusiłem. <coughs> Sorry. Co za gówno, dobra. Oj, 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 oj. O, o. Dobra, na szczęście oni mnie nie widzą, to można sobie stanąć. I on sobie będzie ich po prostu wybijał automatycznie, bo on się sam obraca do przeciwników niekiedy. Czy niekiedy, znaczy jak mu nadamy kierunek sami, no to się obróci tam, gdzie mu każemy, ale tak to automatycznie strzela do przeciwników. Chyba że my wymusimy na nim ten kierunek, nie? Strzału, to wtedy strzela tam, gdzie my każemy. Okej, dobra, ała, ała, ała. Ojoj. Pach, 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 biją, biją. Biją, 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 ojoj. Ojoj, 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 oj, oj, oj. Oj, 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 jak ja nienawidzę tych głupich pająków. Dobra, dobrze. O, dobra. I do szopu. Lecimy. Jak to będzie znowu... Kurna mać. Nie wiem, może takie rzeczy opłaca się kupować. Nie wiem, na przykład, żeby sklepy były później lepsze. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, czy to tak działa. Mogę kiedyś spróbować tak, ale nie dzisiaj. Nie dzisiaj nie będę próbował. Powinienem tak próbować od początku, po prostu kupować wszystko za każdym razem, co tylko mogę i zobaczyć, czy to się powtarza, to co już kupowałem, nie? Czy rozumiem, że nie wiem, pushy no mogą się powtarzać. Kolejny secret room widzę. Bardzo dobrze, no to idziemy tu. Okej. Oj, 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 Minotaur. Minotaur, umrę, umrę, nie umarłem, żyję. Mam tak mało życia, że zaraz umrę. O ja pierdzielę. Nie, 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 nie mogę umrzeć, nie mogę umrzeć, nie mogę umrzeć. Dobra, życie. Dobra, zdobyłem życie. Bardzo dobrze, okej. Okej. Zregeneruję się też, dlatego, że zabiłem Minotaura. Chyba dostałem za to jakiś bonus, bo odblokowałem achievementa. I chyba przez to, nie wiem, nie wiem szczerze mówiąc. W każdym razie... Oj, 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 oj. Dobra, już mogę iść, wyjść stąd do następnego poziomu, ale nie chcę. Nie chcę, nie chcę, chcę poekspić. Tutaj trzeba ekspić, bo jak widzicie, z każdego dungeonu na dungeon po prostu są coraz trudniejsze są te dungeony, nie? A skoro tak, no to dobrze by było być coraz lepszym, nie? A jedynym sposobem jest po prostu nabijanie poziomu. A jak nabić poziom, jak nie zabijając stwory? Omijając je na pewno go nie nabijemy.
O, o. Kamyczkami w nas. A, banalny on jest. Taki Metin XD. Dobra, wbijamy tutaj, zobaczymy, jakiego questa tym razem dostaniemy. Mam nadzieję, że jakiś fajny. 14 Purple Diamonds Experience, okej. Czyli musimy zebrać 14 tych fioletowych diamencików. No zobaczmy, może na następnym piętrze. Ojoj, <clears throat> dobra, mamy Lightning Rune. Ojoj, oj, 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 oj! Dobra, jest źle. Jest bardzo źle. Tam jest Minotaur. Do Minotaura trzeba mieć przestrzeń. Jeszcze więcej niż do Cyklopa. Bo on nie jest trudnym przeciwnikiem, wbrew pozorom. <clears throat> Na przykład jak się z nim walczy w korytarzu, to on jest banalny. Ale żeby go zwabić do jakiegoś korytarza, takiego w miarę prostego i długiego. Oj, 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 oj. <coughs> Kurna, wleciał mi jakiś paproch i nie mogę go <clears throat> odchrząknąć. Nie wiem. <clears throat> Nic z tym nie zrobię chyba. Chyba po prostu umrę. O kurna mać. Dobra. Aż nie mogę przez to mówić. <coughs> Może będzie lepiej. Dobra. Diamonds. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Lecimy dalej. A, znowu wszedłem do sklepu. <clears throat> Dobra, muszę zapauzować nagrywanie. Okej, jestem w innym dungeonie, bo niechcący wyszedłem z gry i wszedłem jeszcze raz. I wtedy się reset, znaczy wtedy się po prostu losuje inny dungeon. Po prostu nawet jakbyśmy byli pod sam koniec dungeonu, to zapisuje się tylko po prostu numer dungeonu, a dungeon się nie zapisuje, bo zawsze jest losowy. Więc po prostu jeśli wyjdziemy w trakcie dungeonu, to inny nam się... A dobra, to mogę kupić, bo mam misję na to, niech wam będzie. <laughs> Aha, bo ja się kupuje 10 od razu tam. 10 za nie wiem za ile pieniędzy w sumie. Nie za... Czy ja za to zapłaciłem w ogóle? Może ja za to nie zapłaciłem, może to jest taki prezent. Zawsze myślałem, że ja muszę za to płacić. Ale nie wiem, może zapłaciłem, tylko nie zauważyłem. Tylko nie wiem w sumie, ile miałem pieniędzy, więc trudno mi teraz powiedzieć. Oj, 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 nie! Nie! Pierdzielony! Nienawidzę tych minotaurów, po prostu ich kurna nienawidzę. Dobra ludzie. Myślę, że pierwszy odcinek będzie taki 20-minutowy. Więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebooka oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku i siema.